Panie ministrze, sędzia Jakub Iwaniec i panie prokuratorze, wniosek Prokuratury Krajowej o uchylenie immunitetu sędziemu Iwańcowi do Sądu Najwyższego za jazdę, no, mówiąc kolokwialnie, po pijanemu. Do której izby pan skierował ten wniosek? No bo to powinna to być Izba Odpowiedzialności Zawodowej, ale tam są neosędziowie.
No właśnie, my nie uznajemy tej Izby Odpowiedzialności Zawodowej z uwagi na to, że tam zasiadają neosędziowie i sposób wyboru tych, którzy sądzą w tej izbie, był naszym zdaniem no, sprzeczny z polską konstytucją. Prezydent sobie wybrał i powiedział, tego wybieram, tego wybieram, tego nie wybieram. O tym nie powinien decydować prezydent, władza wykonawcza. To powinno wynikać z przepisów prawa.
Czyli do jakiej izby? Do Izby Karnej.
Do Izby Karnej, tak? Z tego co wiem, no, tam są zawarte także wnioski, żeby nie rozpoznawali tego neosędziowie. Ale chciałbym przypomnieć, że sędzia Iwaniec już raz uniknął uchylenia immunitetu. Prokuratura rejonowa w Kielcach w sprawie tak zwanej afery hejterskiej wystąpiła do Izby, trafiła sprawa do Izby Kontroli właśnie, przepraszam, Izby Odpowiedzialności Zawodowej i co się stało? Dostał tą sprawę tak zwany neosędzia. Poszły wnioski, żeby wyłączyć tego neosędziego, bo nie jest legalnie powołany. Mamy już na to orzecznictwo sądów, że nie powinien orzekać, bo to generuje odszkodowania. Ta sprawa trafiła znowu do neosędziego, który odmówił wyłączenia. I tenże pierwotny neosędzia odmówił uchylenia immunitetu wobec sędziego Iwańca za aferę hejterską. Więc my mamy już jakby kolejne działania pana sędziego Iwańca. Tutaj jest takie, no, można powiedzieć, przestępstwo czysto kryminalne.
Pan sędzia, który powinien być nieskazitelny moralnie, można tak powiedzieć, bo tego oczekujemy od sędziów, no jednak w tej sprawie po prostu ordynarnie kłamał, mówiąc, że powołując się na pismo swojego adwokata, że ktoś go przywiózł, nie pamięta kto.
Więc no właśnie my...
A dowody są jednoznaczne.
Proszę zwrócić uwagę na to, że prokuratura najpierw nie wychodziła z komunikatem. Najpierw pojawił się komunikat pełnomocnika pana sędziego w internecie, który nie był takim klasycznym komunikatem adwokata. Mój klient jest niewinny, udowodnij to przed sądem.
Bo adwokat też kłamał.
Tylko opisywał jakby, że wszyscy, no, wyglądało na to, że jest nagonka złej prokuratury politycznej na biednego pana sędziego Iwańca.
Oczywiście.
I wtedy prokuratorzy zdecydowali się, że mają oczywiście takie możliwości w prawie, chociaż i ja, i prokuratorzy jesteśmy przeciwni, żeby ujawniać fakty, które są pozyskane w śledztwie czy w dochodzeniu. Ale okazało się, że jeżeli jedna strona kłamie w żywe oczy, oczernia prokuratorów, właściwie też policję, która była tam na miejscu, To prokuratorzy moim zdaniem doszli do słusznego przekonania, że należy pokazać obywatelowi, jak wyglądają fakty. Więc można powiedzieć, że trochę pan sędzia Iwaniec, jego pełnomocnik, ukręcił sobie bicz na własną skórę takim zachowaniem. Lepiej byłoby, gdyby milczał. Natomiast my znowu nie mamy pewności, co się stanie w Sądzie Najwyższym. Przy tej sprawie jest kluczowe to, co ja mówię. Musimy oczyścić Sąd Najwyższy z neosędziów, bo oni gwarantują bezkarność osobom, które powinny stanąć przed niezawisłym sądem. Boję się, że tu znowu będzie tak, że sprawa jakimś dziwnym trafem z Izby Karnej, gdzie jest neosędzia już prezesem Izby, trafi do...
Pani Manowska się postara o to, tak?
No, ja myślę, że postara się tam szef Izby, który też jest neosędzią, czy też pełniący obowiązki prezesa Izby. Za chwilę zobaczymy tą sprawę Izby Odpowiedzialności. Dziwnym trafem wylosuje to neosędzia i sędzia Iwaniec będzie się śmiał z nas wszystkich. I ja chcę to skończyć, bo my wszyscy płacimy za to odszkodowania. Poza tym no, dla obywatela to jest już totalnie frustrujące, jeżeli człowiek, który powinien dawać przykład, zachowuje się no, jak przestępca,
Jeździ po pijanemu i kłamie.
a jeszcze na dodatek jest bezkarny, więc musimy to zmienić. Pan sędzia Iwaniec miał wiele lat temu taki epizod, który skończył się dyscyplinarką. Ja byłem w Krajowej Radzie Sądownictwa, która wtedy domagała się usunięcia go z zawodu. To było wiele lat temu.
Za co?
Nie mogę mówić, bo to już się przedawniło, ale można to znaleźć w internecie, bo internet nie zapomina. Więc wtedy, no moim zdaniem to był też epizod związany z pewną działalnością na stadionie pana sędziego Iwańca.
Kibicem był, mówiąc krótko.
Tak, był kibicem, ale mówię, jest to dostępne w internecie, można to sprawdzić i wtedy, gdyby zadziałał system tak, jak powinien był zadziałać, no pan sędzia Iwaniec nie byłby już dawno sędzią.
Przywracanie praworządności. Pan zapowiedział te ustawy po to, żeby niezawisły sąd był naprawdę niezawisłym sądem. Chciałam pana spytać, jak sprawić, by te nowe przepisy były trwałe, żeby nie okazało się, że zostanie coś zmienione i potem przyjdzie ktoś, a tutaj mam na myśli konkretnego ktośa, który w jeden dzień będzie chciał zmienić wszystko. Posłuchajmy, co mówiono na konwencji PiSu. Jedno krótkie wystąpienie.
Co zrobić z trzecią władzą, jak zreformować trzecią władzę. I drodzy Państwo, powiem może coś, co jest mało eleganckie, ale często wybrzmiewa w naszym środowisku, przy różnych dyskusjach, co trzeba zrobić na początek i dosyć zdecydowanie. I do tej dyskusji zachęcam. A to się sprowadza do hasła, drodzy Państwo, wszyscy won. Budowa sądownictwa, drodzy Państwo,
Aplauz jeszcze na dodatek.
No właśnie, jest wszyscy won.
No właśnie, wszyscy won. To już szkoda, że minister były Woś, który ma już zarzuty, jeszcze nie powiedział paszli won, bo to naprawdę pachnie mi takimi sowieckimi, rewolucyjnymi porządkami. Swego czasu wśród prokuratorów pojawił się taki projekt, który krążył wśród prokuratorów, co będzie robione z prokuratorami, którzy dzisiaj przywracają praworządność. Dzisiaj na konwencji partii opozycyjnej, która chciała nam w Polsce zafundować Białoruś, mamy zapowiedzi, jak szybko, jak zdecydowanie będą obcinać głowy sędziom, wyrzucać ich z zawodu. Oczywiście mówię to w przenośni.
Pan Kaleta, też były wiceminister, nowy minister załatwi sprawę w jeden dzień.
No właśnie, dlatego że widzieliśmy, jak to działało, jak nie ogłaszano orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego legalnego, jak w nocy zaprzysięgano sprzecznie z konstytucją tak zwanych dublerów w Trybunale.
Wszyscy won w jeden dzień.
Później jak skracano kadencję pierwszej prezes, Krajowej Rady Sądownictwa, jak niszczono po kolei instytucje, nie oglądając się na nic.
Ale jak pan odbiera te zapowiedzi o tym, że będą zawieszeni masowo sędziowie, że wszyscy mają,
Stracą stan spoczynku.
stracą... Jak pan to odbiera?
Znaczy
Co to jest dla pana?
to jest oczywiście działanie, które ma wywołać tak zwany efekt mrożący. To te zapowiedzi, one nie są bezcelowe. One mają zastraszyć po prostu sędziów i prokuratorów, którzy po pierwsze walczyli o to, żeby konstytucja działała w Polsce dla obywateli, razem z obywatelami. Teraz mają być zastraszeni, więc te pogróżki są takie właśnie na razie polityczne, ale ja oczywiście wierzę w to, że to się stanie. I teraz wszyscy, jeżeli będzie tak, że partia o zapędach autorytarnych dojdzie do władzy, to ona wyciągnie konsekwencje z 8 lat swoich rządów.
Wierzy pan, że to się stanie?
I dzisiaj też pan były minister Ziobro mówił o tym, jak to trzeba było stłumić bunt w zarodku. Jego koleżanka Dagmara...
Brak klasyfikacji rebelii i buntu.
No właśnie, jego koleżanka Dagmara Pawełczyk-Woicka też pytana w jednych z mediów mówi, no teraz by tego nie zrobiła, bo się zawiodła, jakby politycy nie dokończyli tego dzieła.
Dlatego się nie udało przejąć sądu.
Byli zbyt mało zdecydowani, więc ja wierzę w to, że jeżeli tak się stanie, to to dzieło zostanie dokończone. I teraz mój apel do tych wszystkich, którzy zastanawiają się, czy pójdą na wybory albo głosują na partie nierządzące, ale chcieliby dobrego wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli PiS dojdzie do władzy, będzie rzeź i partyjne sądy, i partyjna prokuratura od A do Z.
Chciałam pana jeszcze przy okazji Pegasusa zapytać o liczbę osób inwigilowanych i pokrzywdzonych. Ta sprawa córki pana premiera, pani Katarzyny Tusk-Cudnej, pokazała, że te materiały, które były zbierane przez Pegasusa, były kopiowane, potem Prośbę pana Święczkowskiego, który temu zaprzecza. Czy pana zdaniem, z pana wiedzy wynika, że materiały z Pegasusa były wykorzystywane do zbierania materiałów na przeciwników politycznych?
No, moim zdaniem, jak zobaczymy już tą listę, o której wiemy,
A kiedy zobaczymy tą listę?
znaczy my wiemy o poszczególnych osobach, bo oni...
Bo jest 578 osób, tak?
Tak, ale musimy mieć świadomość, jak działa reżim autorytarny. Tak przecież było za komuny, że była policja, milicja, przepraszam, wydziały kryminalne, które ścigały złodziei, morderców, ale były też wydziały, które miały na celu niszczenie opozycji, zamykanie ludzi w więzieniach, tworzenie na nich różnych fałszywek. Więc dzisiaj widzimy tą linię obrony byłego ministra Wosia i Ziobry. Myśmy kupili system, który miał ścigać przestępców. No to jest po prostu zwykła ściema, jak mówią młodzi, bo wiadomo było, że chodzi o to, żeby ukryć środki na zakup tego systemu, po to, żeby być może także politycy z własnego matecznika nie wiedzieli o tym, że będą śledzeni takim systemem, bo to jest klasyczny przykład.
Bo są na liście przecież, to już wiemy, że są.
Tak, to jest klasyczny przykład szukania haków na swoich potencjalnych przeciwników wewnątrz partii czy obozu, który rządzi, ale głównie na opozycję. Jeżeli szef sztabu w trakcie kampanii jest inwigilowany, jeżeli pani sędzia Morawiec, z którą ja wielokrotnie rozmawiałem przez telefon, jest inwigilowana, jeżeli pani Wrzosek jest inwigilowana, to były sztandarowe postacie, takie ikony dla środowisk sędziowskiego, prokuratorskiego, które wtedy walczyły, więc chodziło o to, żeby zebrać cokolwiek na te osoby.
578 osób, tak? Było inwigilowanych Pegasusem. Kiedy my poznamy tę pełną listę?
Rozmawiam z prokuratorami.
Bo co stoi na przeszkodzie, żeby ją ujawnić?
Moce przerobowe prokuratury to raz, a drugi raz no musimy mieć świadomość, że na tej liście są różne podmioty. Więc tam to nie jest tak, że na tej liście są same osoby polityków, działaczy społecznych, tylko ona jest listą mieszaną. I teraz trzeba znaleźć taki klucz, który by w jakiś sposób no, nie pozwalał na ujawnienie tajemnic śledztwa, bo wie pani, niektóre osoby po prostu nie chcą nawet, żeby ujawniać publicznie ich nazwiska, bo
No tak, ja rozumiem. Ale czy ta lista gdyby została ujawniona, nami wstrząśnie? Będą tam jeszcze nazwiska?
no, na pewno są tam nazwiska takie zadziwiające.
Na przykład.
Nie mogę powiedzieć, naprawdę nie namówi mnie pani na to, ale rzeczywiście tak jest, że ma się wrażenie, że to była tak zwana hakownia. Najgorsze jest dla naszych obywateli, dla naszego świata polityki w ogóle, że wszystko na to wskazuje, że te dane leciały serwerami do Izraela i oni mieli możliwość dostępu. Proszę sobie wyobrazić,
Ale czy z jakich?
idiotę polityka, przepraszam, że użyję takiego słowa, który wystawia własny kraj na to, że obce państwo, obcy wywiad, znany ze swej skuteczności na całym świecie, może mieć dostęp do bardzo intymnych danych świata polityki po obu stronach sceny, bo tam są osoby też moim zdaniem, na które zbierano haki wewnątrz obozu.